Tak jak mówiłem przed spotkaniem, że będzie to ciężki mecz, który będzie wymagał od naszych zawodników dużej koncentracji, realizacji założeń taktycznych, a przede wszystkim walki, takiej naprawdę fizycznej walki. Udało nam się to zrealizować. Naprawdę chłopcy wykonali tytaniczną pracę w obronie. Drużyna Bydgoszczy zebrała nam tylko 11 piłek. 11 piłek w ataku, co uważam, że jest naszym dużym sukcesem. Opanowanie własnej tablicy pozwalało nam na naszą grę, na fast break, na małe gry. Dzięki temu budowaliśmy przewagę i jak na razie bardzo fajnie to wygląda wszystko. Jednym z pewniejszych zmienników jest Damian Mijalski, który mimo że jest z rocznika 2-4, naprawdę daje nam fajną energię, taką troszeczkę może nieobliczalność nawet, ale akurat ja coś takiego lubię. Lubię mieć takiego zawodnika, który wejdzie i tak naprawdę nie wiadomo, co zrobi, ale jest to fajne. Na pewno Zibi daje nam ogromne wsparcie, Stasieńko z ławki. Jest to bardzo mądry gracz, naprawdę jego IQ koszykarskie jest na wysokim poziomie i jego gra zarówno w obronie, jak i w ataku daje taki duży spokój zespołowi, także troszkę mniejsza rola dzisiaj pozostałych graczy, jeśli chodzi o zmienników, ale ci, którzy wchodzą i mają swoje zadania i dzisiaj wykonywali bardzo dobrze. Ten zespół tak naprawdę nigdy nie grał takiej koszykówki, takiej mądrej, wyrachowanej, zawsze było to takie bieganie up and down, natomiast dzisiaj pokazaliśmy, że oprócz tego biegania up and down jeszcze potrafimy zagrać naprawdę mądrze. Popełniliśmy dzisiaj tylko 8 strat, naprawdę kontrola piłki była na wysokim poziomie. Także jestem bardzo zadowolony z tego, co naprawdę, co gramy do tej pory. No i zobaczymy, jak będzie dalej. Przed nami dzień przerwy i ćwierćfinały, także taka naprawdę zabawa dopiero się zaczyna. Ale budujemy swoją pozycję krok po kroku, cieszymy się każdym zwycięstwem, każde zwycięstwo na tym turnieju jest dla nas sukcesem. I zobaczymy, co będzie dalej. Niewątpliwie nam się przyda dzień przerwy teraz, ponieważ kluczowi zawodnicy pierwszopiątkowi grali naprawdę, naprawdę dużo, naprawdę na dużej intensywności, więc taka regeneracja całodniowa się przyda. Mam nadzieję, że to nie wybije nas absolutnie z rytmu i wpłynie na nasz zespół bardzo korzystnie.